Dzień dobry, witamy po świętach i przed Nowym Rokiem. My jesteśmy w warsztacie. Ja akurat myję okna dla Jezuska. Znaczy może już nie dla Jezuska, może dla Gwiazdora. A y, Wojtek w tej chwili okleja szablonami y, Willysa, którego właśnie kończymy. I jak widać, no, szablony dotarły. Dotarły y, po świętach, co prawda, ale ważne, że jeszcze w tym roku. I teraz jesteśmy na takim etapie. I to jest shipping. Mimo tego, że samochód jest z początku sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, to my go stylizujemy tutaj na lądowanie w Normandii mniej więcej na sto pierwszą Dywizję Powietrzno-Desantową. Więc no, shipping jeszcze musiałby być nadawany właśnie tutaj, a nie na tabliczce. To tak w odpowiedzi na ostatnie pytanie co do tabliczek. I rzeczywiście tabliczka znamionowa jest typu fordowskiego. No i cóż, no wiemy o tym, że on, to nie jest taka, jak powinna być. I docelowo zamierzam tą tabliczkę wymienić tutaj. Natomiast taką mieliśmy z tym autem i na razie na taką musieliśmy się zdecydować. Także więcej takich na pewno u nas nie zobaczycie. I pozdrawiam też, też pana, który to właśnie skomentował i zarzucił, bo ma rację, oczywiście ma rację. Także pozdrawiam.
Głębiej jeszcze, jak myślisz? Chyba nie, co?
Nie, myślę, że tak, tak będzie dobrze. Tak będzie dobrze. Więc tak, jakie oznaczenia dajemy? E, oczywiście gwiazda na masce w ringu inwazyjnym, przerywanym. E, numer, który odpowiada mm, temu, co mamy na ramie, albo zaraz będziemy mieli. E, S, czyli od Suppressed, bo to jest wersja z, mm, z Radio Boxem.
Twitter Radio Box, no.
Co prawda fizycznie on tutaj nie jest zamontowany, ale jest zamarkowana jego, jego pozycja. Więc tak samo z drugiej strony. I tutaj na narożnikach będziemy też dawać gwiazdy, będziemy dawać też oznaczenia na tylnych zderzaczkach i na przednim. Oprócz tego będziemy też oznaczyć przyczepę. I akurat nie moją, ale właśnie tamtą, która jest w zestawie do tego samochodu. Chociaż może moja też coś dostanie, bo w sumie w końcu powinna. Choćby gwiazdę z tyłu. Także tutaj zobaczymy. I co?
Tutaj pewnie chodziło o y, tą obramówkę, którą rzeczywiście w fordowskich y, tabliczkach możemy zauważyć.
Mhm. I o tą tabliczkę, jeszcze o jedną tabliczkę tutaj, tak?
Tak, w fordowskich mo- można taką obramówkę zauważyć, a w Willysowych nie. I na przykład taka tabliczka, jaka tu powinna być, to coś takiego. I jak widać, to jest Willysowy typ. Także następnym razem oczywiście takie błędy się zdarzać nie będą. No. Korzystamy z folii transportowej, którą dostaliśmy z naszymi szablonami. I,
Dobrze, dobrze, będzie dobrze.
I będzie dobrze.
Spokojnie, będzie dobrze.
Dobrze. Ogólnie na święta wprowadziliśmy wszystkie auta możliwe tutaj do środka. Dlatego jest taki ścisk. Więc jest też Ani Hyundai, jest firmowy bus. Tutaj ramy. Tutaj mamy Willisa pana Zbyszka. No i Ford G P W dla muzeum stanął na kołach, ale to już wiecie z wczorajszego odcinka na kanale Patryka Mikiciuka. No i co? Okna strasznie brudne, więc ja się zabieram za okna. Eee, oprócz tego jeszcze dzisiaj sobie podziałałem w temacie uchwytu na nowy telewizor. No i też od teściów dostałem w prezencie, muszę się pochwalić, taki mały zestawik na ścianę. I już tutaj trafiły kuwetki z... Znaczy kuwetki były w zestawie, ale trafiły tutaj już części do mostu od Land Cruisera B J czterdzieści dwa. Więc Tomek, jak będzie to składał po, po nowym roku, to będzie miał trochę tutaj więcej porządku, a ja właśnie mu umyłem pierwsze okno i zabieram się za następne. No nic, zaraz będziemy tutaj informować w temacie yy, oklejania, yy, co dalej yy, i jak to będziemy robić, jaki będzie efekt finalny. Oprócz szablonów trzeba oczywiście jeszcze dokleić, tak żeby farba biała nie pokryła nam niczego, czego nie chcielibyśmy pokryć. No i jedną z bardziej upierdliwych czynności jest wydobycie tych wszystkich małych kawałków z shippingu. No już lepiej.
Tak, zrobiłeś coś?
Nie, nie, brakuje tutaj jeszcze. O.
O, kurwa. Zero.
A resztki mam na palcach. Tu już mamy zmyrzaki. Tutaj też.
Okna może, może nie są idealnie czyste, ale lepsze takie niż to, co było wcześniej. A tymczasem tak, robimy oznaczenia sprayem. Więc tak, tu już wszystko zabezpieczone. Tutaj. Tutaj. S V pięć to jest Support Vehicle, czyli pojazd wsparcia numer pięć. No bo wiadomo, że spadochroniarze sami nie, e, nie mieli samych samochodów, tak?
No.
Więc to jest pojazd wsparcia. Najpierw jedna taka warstwa, taka mgiełka, żeby zaczęło chwytać. Wstępnie było to odtłuszczone jeszcze i delikatnie zmatowi-, zmatowione. I potem dopiero Wojtek będzie nakładał poważniejszą warstwę farby. Jak każda farba ma oczywiście w sobie rozcieńczalnik, który reaguje z naszymi szablonami, więc trzeba reagować w miarę żwawo, żeby ten rozcieńczalnik nie roz-, rozpuścił naszych szablonów.
Tu.
To się zawsze najgorzej okleja, bo jeszcze jest blackout na błotniku.
O.
I tak to wygląda. W bieli.
Mieli tak, i kółko jeszcze troszeczkę się pokrzywiło, ale to poprawimy z pędzelka.
Dobra.
Trzeba to odklejać, póki miękkie jest, bo jak jest twarde, to jest gorzej. Niestety.
No dobra. Masz mikro?
E, tak, jest. Na dole, na tym darka stole.
No dobra, już mam.
Jasna dupa.
Co?
Co tam?
Nie, trochę mi tutaj się ten przyhaczyło białym, ale już zmazałem.
No właśnie, kurde, nie wiem.
Dobra. No i super.
Okej.
No tutaj trochę
To się zmyje, takie rzeczy się zmywają, to świeże jest, to zejdzie.
pięknie. Przy okazji moja przyczepa też dostała w końcu jakieś oznaczenia, bo dawno ich nie miała. Mówiąc dawno, mam na myśli, że nigdy, a przynajmniej nigdy w tej, że tak powiem, jej wersji, czyli po tym drugim remoncie, bo jak przystało na mnie, pierwszy był na szybko, a dopiero drugi na porządnie.
Masz wszystko?
No. No i super. Na razie bez numerów, ale do numerów to jeszcze dojdziemy. Natomiast przyczepa z zestawu hobby ma pełen komplet oznaczeń. Czyli jest numer, są gwiazdy, jest U S A i my. I jeszcze tu. Bardzo elegancko. I super. I sam Willys też. Widzicie? Pies nawet potrafi być grzeczny. A tak to wygląda. Piękne oznaczenia. sto pierwsza Dywizja Powietrzno-Desantowa, pięćset szósty Pułk Piechoty Spadochronowej, pojazd wsparcia numer pięć. Takie oznaczenia zostały wybrane przez właściciela. No i taką właśnie tutaj piękną, wielką gwiazdę z oznaczeniami dookoła gwiazdy, oznaczenia z tyłu, gwiazdy tu, wybite tabliczki, tak, wiem, e, tabliczki są wzoru fordowskiego niestety, chociaż to Willys. I dziękujemy jeszcze raz za e, komentarze odnośnie tego, gdzie umiejscowić tą tabliczkę. Oczywiście też mamy internet, ale lubimy, jak wy też się wypowiadacie i macie tutaj aktywny wpływ na, e, na to, co robimy. Dlatego właśnie się darzymy wzajemnym szacunkiem. Tutaj oznaczenia shippingu. I proszę bardzo, tak to wygląda. Zaś przyczepa. Proszę. Pięknie. Wiem, że już to pokazywałem w tym odcinku, ale, ale naprawdę bardzo, bardzo się cieszę. No i jest tabliczka. Też wybite z numerami. Wszystko jest na swoim miejscu. I tak to powinno wyglądać. Super. Także tym wszystkim kończymy ten rok, czyli właśnie zakończeniem projektu Kobi. U mnie na przyczepie pojawia się gwiazda U S A i gwiazdy po bokach, z przodu i tutaj. Forda G P W dla muzeum już na pewno oglądaliście, więc wiecie, że stoi na kołach. Willys pana Zbyszka czeka tylko na podstawę akumulatora i jakieś dopieszczenie tego grilla. No mój Willys to dalej nie jest jeszcze do końca umyty po działaniach z Terenwizją, ale, ale warto było. Zresztą chyba ze sto dziewięćdziesiąt tysięcy wyświetleń ma ten odcinek u nich.
No ale jeszcze trochę, bo tam muszę domyć, ale to powiedzmy sobie zrobię po nowym roku. Yy, niestety, no Pan Jezus zauważyłby tutaj jakieś smugi, ale umówmy się, jest dużo lepiej niż było, bo te okna naprawdę były fatalnie brudne yy, i ja przez ostatnie dwa dni je tutaj szorowałem. Nawet bramę od zewnątrz myłem karcherem i tutaj okno do biura. No i przy tym wszystkim trzeba było jeszcze umyć busa firmowego, bo aż po prostu krzyczał o to, <laughs> żeby też go wyczyścić. W każdym razie Willys dla Kobi gotowy i po nowym roku będzie odbierany. Raczej nie w pierwszym tygodniu, tylko gdzieś tam w drugim, w trzecim, ale, ale wiadomo już, że można to, że można to robić, a my będziemy wtedy ruszać z kolejnymi projektami i wracamy do projektu G M C. Jak zrobi się tylko tutaj miejsce właśnie, jak przyczepa wyjedzie Kobi i Willys. No i rozbieramy do końca Jaguara, żeby zabrać się za blacharkę. Coś pięknego. Coś pięknego ten samochód jest naprawdę. I Hyundai Karani. Porządek na stanowiskach, przynajmniej taki względny. Resztę już tutaj chłopaki będą musieli sobie zrobić. Pies się już domaga, żeby, żebyśmy stąd jechali, bo jest trzydziestego grudnia, godzina dwudziesta. No piękny ten Jaguar, piękny. No nic. To ja już nie przedłużam, tylko żegnam się z wami. Tym kończymy właśnie ten odcinek, tym kończymy ten rok. Życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Spełniajcie swoje marzenia, budujcie, yy, yy, spełniajcie swoje plany i, i budujcie swoje, yy, swoje małe imperia, które sobie wymarzyliście. Ja tak robię i, i widzimy się w przyszłym roku. Do zobaczenia. A, udanej zabawy Sylwestra. Yy, jeśli macie psy, to może nie walcie koniecznie petardami w nich, w tych waszych psów, w nie, w te wasze psy. A już na pewno nie odpalajcie granatnika w pomieszczeniu zamkniętym. To na sto procent.